Jeżeli Twoje wymagania odnośnie filtrowania są duże, proponuję skorzystanie z filtra zaawansowanego, który umożliwia użycie wszystkich kombinacji filtrowania, jakie tylko da się wymyślić. W tym przykładzie chcielibyśmy wyfiltrować produkty A, G i H, przy czym A tylko dla tych przypadków, kiedy ilość jest powyżej 300. Pierwsze, co musimy zrobić, to trochę miejsca nad naszą tabelą z danymi. Wstawiam tutaj wiersze. Przekopiuję teraz Ctrl-C, Ctrl-V nagłówki, a następnie warunki. Chcemy produkt A, produkt G i produkt H. Zaznaczyłem je z użyciem kontrola. Przekleję je tutaj. Równie dobrze mógłbym je wpisać, ale tak będzie szybciej. Dodatkowo warunek wyłącznie dla produktu A większe od 300. Wpisujemy to w kolumnie ilość. Przy warunkach możemy używać znaków większe, mniejsze, bądź większe bądź równe, mniejsze bądź równe. Teraz z karty dane wybiorę filtr zaawansowany. Pokazuję, gdzie jest lista, która ma być filtrowana. Wybieram, aby filtrowanie było na miejscu, czyli ta lista ma zostać przefiltrowana, dane niespełniające warunku mają być ukryte. Kryteria są powyżej w tym miejscu. Potwierdzam OK. Produkty zostały wyfiltrowane. Warunek większy od 300 dotyczy wyłącznie produktu A, ponieważ jest w jednej linijce z tym produktem. Produkt G ma wartość mniejszą. Gdybyśmy chcieli, aby ten warunek był dla wszystkich produktów, powinniśmy skopiować go do każdej z linii. Działa to analogicznie do warunków wprowadzanych w programie Access w kwerendach. Wiersze odfiltrowane są ukryte, na przykład pomiędzy szóstką a dwunastką, ale nie ma możliwości odkrycia ich poprzez zaznaczenie polecenia odkryj. Także jeżeli spróbujemy przeciągnąć wiersze, na chwilę pojawi się jedenastka, ale po puszczeniu klawisza myszki znów zniknie. Filtr zaawansowany blokuje możliwość odkrycia wierszy nie tylko w obszarze filtrowanym, ale także poza nim. Tutaj ukryłem wiersze pomiędzy wierszem 24 a 32. Prawy klawisz odkryj, nie ma takiej możliwości. Poprzez przeciągnięcie także to się nie uda. To, że jest użyty filtr zaawansowany, możemy poznać po niebieskich cyfrach wierszy. Aby go wyłączyć, musimy przejść na kartę dane i wybrać polecenie wyczyść.
Innym przykładem użycia filtra zaawansowanego może być wyfiltrowanie z naszej listy unikatowych nazw produktów. Aby to uzyskać, wybieramy filtr zaawansowany, polecenie kopiuj w inne miejsce. W zakresie listy wybieramy wyłącznie kolumnę z nazwami produktów. Kryteria powinny pozostać puste. Kopiuj do, wybieramy miejsce, gdzie ma być nasza lista. I zaznaczamy opcję tylko unikatowe rekordy. Potwierdzamy OK. Uzyskaliśmy listę unikatowych nazw produktów znajdujących się w tej tabeli. Alternatywnym rozwiązaniem tego problemu jest skopiowanie kolumny z nazwami produktów i użycie polecenia usuń duplikaty. Użyteczność filtra i filtra zaawansowanego staje się tym bardziej widoczna, im większe i bardziej skomplikowane są tabele danych, na których pracujemy. Wiele opcji filtrowania oferują także tabele przestawne.